Nowe kapcie, świąteczne koszulki, butelki, dekoracje świąteczne, poduszki, kubki, cudowne podkładki, świeczki. To wszystko w tym przeglądzie i więcej oglądajcie. Zapraszam Was na przegląd hitowych nowości do Pepco i zaczynamy od tych szklanek. Zobaczcie, pokazały się fajne świąteczne szklanki, tym razem takie bez słomek za 8 zł i macie dwie opcje do wyboru, albo tą, albo tutaj z białym napisem. Pokazała się nareszcie ta zielona świeczka gwiazdka, 6 zł. Powiem Wam, że one są przepiękne i teraz macie trzy na ślicznej nowej podkładce, która ma ten akcent leśny. Zobaczcie, tak ona wygląda w całości. Mamy dwie nowe podkładki, ta mi się podoba bardzo i zapłacicie za nią 10 zł. A tu macie drugą i zostawcie koniecznie komentarz, która Wam się bardziej podoba i czy w ogóle lubicie takie podkładki. Co jeszcze w Pepco znalazłam? Pokazały się nowe, małe, metalowe tace z dnem lustrzanym. 8 zł. Możecie kupić czarną bądź złotą. Bardzo ładnie będą na niej wyglądać świeczki. Tutaj jeszcze na dziale kuchennym pokazały się już świąteczne gąbki za 2 zł. Macie duży wybór tych gąbek. Ciastek szklany, pojemnik do picia dla dzieci za 8 zł i słynne bombki za 5 zł. One były w zeszłym roku. Kto pamięta, zostawia komentarz. One są ładniejsze chyba niż te, co w Action, albo nawet i podobne. Ale są bardzo ładne i nawet w Action kupicie gwiazdy. Tutaj już wszystko było, jedynie jeszcze pokażę Wam te miseczki, bo one są do tych kubków z skrzatami. Możecie kupić taką miskę, jest bardzo ładna i tą miseczkę mamy za 12 zł. Jak widzicie, jest dosyć pojemna, więc na jakąś sałatkę, bigos czy pierożki będzie idealna. A tu już macie gremlinsy, świąteczna taka piżama, 40 zł i powróciły te maskotki świąteczne. One w zeszłym roku były takim hitem, bardzo szybko znikały z półek, kosztują 30 zł, mają bardzo ładne futerkowe ubranko, możecie je postawić na meblach, one naprawdę przepięknie będą się prezentować. Ten anioł również był w zeszłym roku, kupicie go za 35 zł i tak się prezentuje. No i nowością w tym roku jest na pewno ta poduszka choinka, 30 zł, tak jak i te śnieżynki, tak więc zobaczcie, jakie fajne hity są w Pepco. Ona pięknie będzie wyglądała na Waszych sofach, komodach, bo nie jest taka duża. Tu już lecimy na skarpetki i majtki i tu jest taki zestaw dwupak dla panów, 20 zł, bądź tutaj taki chyba jednopak, tak, jedne bokserki, świąteczne wzory, bardzo ładnie zapakowane, więc mogą tutaj panowie dostać w prezencie od Mikołaja na przykład. Kilka wzorów tu jest do wyboru, myślę, że coś znajdziecie dla siebie. 15 zł kosztuje ta jedna sztuka. Grinchowe, długie skarpety męskie i tutaj macie klasycznie granat z zielenią. Te buty do mnie dojechały już ponownie, one są świetne. To są takie traperki, w środku mają futerko, 70 zł kosztują. Zobaczcie, jak się prezentują. Myślę, że nie jednej pani się spodobają. Kolejne skarpety grube, takie cieplutkie za dyszkę. Tu są nowe skarpetki i zobaczcie też damskie majtki świąteczne z Grincha i zapłacicie za ten zestaw 15 zł. Pokazały się też nowe kapcie świąteczne i tutaj macie takie z Bambi, ale i też takie granatowe baleriny. Za chwileczkę Wam pokażę. Tutaj te kosztują 25 zł. Ja akurat mam rozmiar 38 na 39, mają baranka w środku, tak wyglądają. No i grube, takie cieplutkie, futerkowe, granatowe baleriny za 15 zł. Tu jeszcze znalazłam nauszniki 15 zł, baranek biały, bardzo przyjemne, ciepłe. No i chyba się skuszę na coś takiego w tym roku, tylko jeszcze nie wiem gdzie. Czapki 20 zł, bardzo ładna czerwona z pomponem. Co my tu jeszcze mamy? Na dziale damskim pokazała się taka koszulka z Grincha. I już zerkamy na cenę, 25 zł i macie ją w rozmiarach od S do 2 razy XL. I mam nowy sweterek, tym razem taki golfik, półgolfik, 50 zł, o matko, to chyba za dużo. On ma taki coś, wzór nietoperza, bo jest bardzo luźny. No nie, trochę za dużo. Skarpetki dla chłopców, zobaczcie, jakie fajne, świąteczne, z takimi małymi pomponami za 8 zł. No i kapcie z myszki Miki, one są przepiękne. Ten kolor czerwony jest tak intensywny, że chyba jeden z ładniejszych, które widziałam ostatnio w Pepco. W środku macie czarne futerko, zapłacicie za te kapcie 25 zł. I tu rozmiar 32 na 33. Obok te męskie kapcie pokazywałam. Tu jeszcze są takie skarpetki pingwiny. One może i były pokazane, ale są ładne i kosztują jedyne 7 zł.
A rajstopy dla dzieci za 10 zł i tu jeszcze są takie za 12. Kolejne świąteczne za dyszkę. Tutaj mamy nawet Garfielda, również znalazł się w tym świątecznym dziale. I tutaj są majtki świąteczne z myszką Miki za 20 zł. Oczywiście też znajdziecie Grincha za 25. A tu na wyprzedaży są takie fajne małe butki dla jakiegoś maluszka. Zobaczcie, 10 zł. Takie ala skórzane kapciuszki. No i kochani, w Pepco to by na razie było tyle. Jutro będzie część druga, ale jutro wrzucę Wam homlę świąteczną i między innymi pokażę Wam te świeczki, choinki. One kosztują 50 zł. Macie dwa kolory do wyboru. Tam tyle się dzieje, więc zapraszam jutro na przegląd, bo będzie naprawdę hit. Ja dziękuję Wam dzisiaj, że byliście. Zapraszam na wcześniejszy przegląd z Action, tam były fajne rzeczy. Życzę Wam jeszcze miłego wieczoru. Jutro będzie więcej tych przeglądów, bo ja dopiero co wróciłam z kościoła, więc różaniec odhaczony. Pomodliłam się za wszystkich moich widzów. Dziękuję za wszystkie komentarze, łapeczki, subskrypcje. Jesteście wspaniali. W wolnej chwili będę dzisiaj odpisywać na komentarze. Cieszę się, że panowie też się udzielają. Bardzo się cieszę, że tu jesteście. Witam nowe osoby na kanale. Nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę i opinii, co Wam się najbardziej podobało w tym przeglądzie albo co już Wam się udało kupić. Tak więc ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia jutro. Cześć, pa! Zachęcam też do subskrybowania kanału, wtedy będziecie na bieżąco ze wszystkimi przeglądami i nowościami.